Dobry wieczór. Cała sytuacja z Kyrie Irvingiem wydaje się być dość mocno zawikłana. To, że Kyrie nie będzie miał możliwości gry ze swoim zespołem, dopóki się nie zaszczepi, wzbudziło wiele, wiele kontrowersji, ale tak naprawdę w tym wszystkim brakuje mi jednego pytania, bo większość ludzi skupiła się na tym, że no tak, że Kyrie myśli tylko o sobie, że nie myśli o zespole, nie myśli o zdrowiu innych i tak dalej, i tak dalej. I okej, ja takie podejście w pewnym sensie rozumiem i okej, można rzeczywiście stwierdzić, że Kyrie jest samolubny, bo nie chce się zaszczepić, ale z drugiej strony należy zadać sobie pytanie, czy NBA i Brooklyn Nets postępują właściwie pod tym względem, że wymuszają na zawodniku to, by się zaszczepił? No właśnie, zastanówmy się nad tym, bo tak po prawdzie to wszystko wygląda mocno chaotycznie. Zacznijmy od podstaw. Podstawa jest taka, że NBA nie ustaliło reguły, że grać mogą tylko zaszczepieni zawodnicy. Nie ma takiego przepisu i tak naprawdę Kyrie Irving powinien być dopuszczony do gry, gdyż, tak jak raz jeszcze zaznaczam, nie ma przepisu, że jeśli nie jesteś zaszczepiony, to nie możesz grać. Problem polega na tym, że zawodnicy niezaszczepieni są poddawani dużo, dużo bardziej rygorystycznym protokołom związanym z wiadomą sprawą i tak naprawdę tutaj Brooklyn Nets pokazują, że nie do końca chcą bawić się w to, że dlaczego dla jednego Kyriego Irvinga mają robić jakieś wyjątki, mają bardziej dbać o kwestie logistyczne, mają męczyć się z dużo trudniejszymi sprawami związanymi z przygotowaniami do spotkań, czy to u siebie, czy to na wyjeździe i trochę w tym wszystkim zabrakło mi takiego normalniejszego podejścia wobec Kyriego Irvinga. Mianowicie trzeba zwrócić uwagę na parę kwestii. Wszyscy zawodnicy NBA, w tym na przykład LeBron James, wypowiadali się, że oni nie mają zamiaru mówić ludziom, czy szczepienie jest dobre, czy złe i nie chcą namawiać, że ma być to indywidualna sprawa każdego człowieka. I przyznam szczerze, mi takie podejście jak najbardziej pasuje. Jeśli chcesz to zrobić, super, ok. Jeśli nie, jeśli masz jakieś swoje przekonania, to także ok.
Jako że mamy wolną wolę i mamy prawo do decydowania za siebie, to tak naprawdę w tej sytuacji nie powinno być tego całego szumu wokół Kyriego Irvinga. A tymczasem jest zupełnie, zupełnie inaczej. Z jednej strony trzeba zrozumieć władze klubu, że prawdopodobnie nie chcą tego całego chaosu związanego z dużo cięższymi protokołami dotyczącymi niezaszczepionych zawodników i jak najbardziej ja jestem w stanie to zrozumieć, jestem w stanie gdzieś postawić się w roli włodarzy, że byłoby to dla nich ciężkie, ale z drugiej cała ta sytuacja poniekąd śmierdzi mi taką usilną próbą, by zawodnik poddał się temu wszystkiemu, co jest zdaniem innych lepsze. Oczywiście Kyrie Irving jest osobą, która dość mocno wierzy w teorie spiskowe, choć sam mówi, że nie jest ani w zespole popierającym szczepionki, ani nie jest antyszczepionkowcem, to jednak gdzieś przez te lata dał się poznać jako osoba, która lubi tego typu tematy, lubi teorie spiskowe. I teraz należy sobie zadać pytanie, czy takiego zawodnika należy zrozumieć, czy takiego zawodnika należy karcić, bo przeglądając media społecznościowe odniosłem wrażenie, że wszyscy się na Kyriego Irvinga uwzięli teraz i robią z niego czarną owcę, kogoś, kto nie powinien zupełnie być w Brooklyn Nets już. Nawet widziałem takie wpisy, że okej, krzyżyk na drogę, bardzo dobrze, że go nie będzie. Moim zdaniem brak Kyriego Irvinga w NBA jest sytuacją złą, ponieważ jest to człowiek o niebywałym talencie, niebywałych umiejętnościach, który wnosi bardzo dużo dobrego do NBA i powoduje też, że sama drużyna Brooklyn Nets na pewno stałaby się lepsza. I tutaj chciałem zatrzymać się, bo ten wątek jest dość ciekawy. Zastanawiam mnie, czy Brooklyn Nets podjęliby decyzję o tym, by odsunąć Irvinga od gry w momencie, w którym nie mieliby Jamesa Hardena i Kevina Duranta. No bo umówmy się, duet Harden-Durant jest w stanie zrobić na tyle dużo dobrego, że powiedzmy trzecia dodatkowa gwiazda aż tak wielkiej różnicy nie zrobi, bo i tak ten zespół będzie piekielnie mocny. Jeśli nie przydarzą im się kontuzje, no to Steve Nash powinien mieć dużo, dużo dobrego do zrobienia w tymże zespole. Natomiast ciekawe, co by było właśnie, gdyby Nets nie mieli takiego wyboru, gdyby nie mieli dwójki All-Starów, dwójki gości, którzy mogą śmiało walczyć o nagrodę MVP, I tutaj poniekąd Irving jest takim piątym kołem uwozu, kimś, kto staje się niepotrzebny, bo tworzy problem. I to nie tworzy problemu sportowego, bo trzeba powiedzieć sobie wprost, że kwestia tego, czy jest zaszczepiony, czy nie, dotyczy tylko i wyłącznie kwestii wizerunkowej. Tak to raczej wygląda i trzeba to sobie wprost powiedzieć. Tak jak mówię, ja uważam, że powinno się dać zawodnikom wolny wybór. Jeśli chcą być zaszczepieni, super. Jeśli nie, bo mają swoje powody, to także absolutnie nie można na nich psioczyć, nie można ich oskarżać o to, że działają na szkodę z klubu czy innych zawodników, bo to jest nonsens. Tak naprawdę każdy z nas ma prawo decydować za siebie. Mnie poniekąd troszkę przeraża to, że Kyrie będzie karany tym, że jeśli się nie zaszczepi, to nie będzie mógł grać, a jak nie będzie mógł grać, to będzie karany finansowo. I to moim zdaniem tworzy niebezpieczny proceder, który w przyszłości myślę, że może doprowadzić do poważnego rozłamu pomiędzy ligą, a pomiędzy stowarzyszeniem zawodników. Notabene trzeba przypomnieć, że Kyrie Irving jest wiceprezesem, zastępcą właściwie prezydenta, czy też prezesa, zwał jak zwał, Związku Zawodowego Koszykarzy. No i tutaj ciekaw jestem, jaka będzie relacja na linii zawodnicy, zarząd ligi i ciekaw jestem, co zostanie ustalone, no bo umówmy się, tak naprawdę liga poniekąd ma proste zadanie w tym temacie, ze względu na to, że większość zawodników zaszczepiła się już. Mówi się o 90-95%. Tak naprawdę zostało niewielu już graczy, którzy zaszczepieni nie są. A że sprawa dotyczy Kyriego Irvinga, bardzo głośnego nazwiska, no bo to jest mistrz NBA, to jest zawodnik, który swoim stylem gry wzbudza ogromne emocje, pozytywne emocje należy tutaj dodać. No i jest twarzą rozpoznawalną na całym świecie. Dlatego też poniekąd NBA tutaj zwraca na to uwagę i dlatego też Brooklyn Nets stanęli przed trudnym wyborem. Wyborem, gdzie poniekąd muszą decydować, czy chcą osłabić się sportowo, ale mieć czyste rączki, jeśli chodzi o dobry PR. I ja osobiście nie jestem w stanie tego zrozumieć, może też dlatego, że pamiętam doskonale erę choćby Dennisa Rodmana, który w trakcie sezonu potrafił sobie wziąć wolne i się spóźniać, i paru innych zawadiaków, którzy lubili balować, no ale tutaj chodzi o coś znacznie, znacznie ważniejszego. Kyrie chce współpracować. Kyrie Irving był choćby na dniu z kibicami i absolutnie nie miał problemu, żeby porozmawiać. To też nie jest tak, że Kyrie Irving walnął focha jak Ben Simmons, bo gdzieś też czytałem takie narracje, że NBA ma teraz dwie diwy, Irvinga i Simmonsa. Nie, sprawa Simmonsa jest zupełnie inna, być może też na tym kanale się tym zajmę niebawem. Natomiast kwestia Kyriego jest zupełnie inna, bo po prostu facet ma swoje przekonania, nie łamie prawa, nie łamie regulaminu NBA, a tymczasem jest odstawiono od drużyny. To tłumaczenie Seana Marksa mnie osobiście do końca nie przekonuje. Uważam, że tę sprawę dałoby się załatwić inaczej. Przede wszystkim nastawiałbym się tutaj na większy dialog z samym Kyrie Irvingiem, bo wydaje mi się, że w tym wszystkim problem polega na tym, że Kyrie nie dostał w żaden sposób wsparcia od klubu. Klub od początku powiedział, no stary, musisz się zaszczepić, koniec, kropka i tyle. Nie było tutaj jakiegoś dialogu, jakiegoś wyjścia awaryjnego, a ta drastyczna decyzja, bo trzeba tak ją nazwać, bo mówimy tutaj o odsunięciu od składu jednego z liderów, powoduje duży niesmak. Ja jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak to dalej się rozwinie, bo Kyrie stwierdził na swoim Instagramie, gdzie podczas wywiadu, że on będzie gotowy, on chce grać, on chce pomóc zespołowi, chce być gotów pomóc kolegom z drużyny, więc będzie cały czas trenować, będzie w formie, by w każdym momencie móc wrócić. Zaznaczył bardzo wyraźnie, że nie chodzi o kwestie polityczne, nie chodzi o to, czy szczepionka jest dobra, czy zła. Chodzi o jego życie osobiste, o jego prawo do wyboru. I zadajmy sobie teraz takie pytanie, czy w tym wszystkim Kyrie robi coś złego? Ktoś oczywiście mógłby powiedzieć, mógłby dać facet sobie spokój, ma tyle kasy, weźmie tam, dostanie szczepionkę i tyle. No ale takie usilne zmuszanie, usilna narracja, że jak się nie zaszczepisz, to jesteś ten zły, moim zdaniem jest bardzo niepokojąca. Nie wiem, jak wy uważacie. Dajcie proszę znać w komentarzach, bo jestem ogromnie ciekaw, co wy na temat tego całego zamieszania sądzicie. Dla mnie naprawdę jest przykre to, jak Kyrie został potraktowany. W wielu kwestiach oczywiście ja nie muszę się z nim zgadzać, ale uważam, że jeśli nie robisz niczego wbrew prawu, jeśli nie łamiesz regulaminów, jeśli jesteś gotowy, by wypełniać swoje obowiązki jak najlepiej, a zostajesz tak potraktowany, no to coś jest mocno, mocno nie tak. Słuchajcie, tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie odwiedziny, za wszystkie subskrypcje i tak jak mówiłem, dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Jestem ogromnie ciekaw Waszego zdania, także wszelkie komentarze będą mile widziane, czy pod tym filmem, czy też na Facebooku, Instagramie bądź Twitterze. Także tyle ode mnie. Miłego wieczoru, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już niebawem na tym kanale. Pozdrawiam.